Co czeka osobę, która cię skrzywdziła? Widzę, że chodzi o konkretną osobę, która przyniosła ci cierpienie. Stało się tak, ponieważ podjął decyzję, której w ogóle się po nim nie spodziewałaś. To twój błąd. Chciałaś widzieć w tej osobie coś więcej niż jest w rzeczywistości. Wyidealizowałaś ją, dlatego tak bardzo się zdenerwowałaś, gdy pokazała ci swoje prawdziwe oblicze. Co czeka go w najbliższej przyszłości? Wiesz, widzisz, że decyzja, którą podjął, jest dla niego bardzo zła, nie tego chciał dla siebie. Będzie tego żałował, ale uświadomienie sobie prawdy o tym, co się stało, zajmie mu bardzo dużo czasu. Przez długi czas będzie walił głową w mur, przekonany o swojej nieskazitelności i wyższości, ale nadejdzie moment, kiedy zda sobie sprawę, co tak naprawdę sobie zrobił, a wtedy skontaktuje się z tobą. Najprawdopodobniej do tego czasu nie będzie się tym przejmować, ponieważ minie tyle miesięcy. Nie ma w tym nic złego. Czas zmieni cię na lepsze i pokaże ci wyraźnie, że nie masz czego żałować i cierpieć, bo masz przed sobą znacznie więcej dobrego, niż ci się wydaje. Jeśli nie mieli